Masz dość papierkowego chaosu, protokoły do druku, dane z każdego auta zbierane ręcznie, kilometrówka w Excelu? To wszystko zabiera czas i sprzyja błędom.
A co, gdybyś miał to wszystko w jednym miejscu? Bez papierów, bez stresu, dane i dokumenty dostępne od ręki. Na komputerze lub w telefonie. Wszystko w aplikacji Flotman.
Dzwonienie do kierowców to już przeszłość. W naszym systemie wiesz wszystko od razu. Gdzie są pojazdy, jaki mają przebieg, jak jeżdżą kierowcy i ile paliwa zużywają. W czasie rzeczywistym, bez zgadywania.
Zarządzanie protokołami przekazania pojazdów w tradycyjny sposób to czasochłonny i angażujący kilka osób proces. Kierowca z aplikacją loguje się i uzupełnia dane o stanie pojazdu. Robi zdjęcie, a ty od razu otrzymujesz powiadomienie i gotowy dokument do zatwierdzenia. Bez drukowania, bez papierów, wszystko trafia do systemu.
Ręczne rozliczanie kilometrówki to nie tylko czasochłonne zadanie, ale również ryzyko popełnienia błędów. Dzięki systemowi rozliczanie jest całkowicie zautomatyzowane. Kierowca wybiera rodzaj trasy, system automatycznie zlicza kilometry i porównuje z limitem. Na koniec miesiąca kierowca dostaje powiadomienie o gotowym rozliczeniu, które musi zatwierdzić w aplikacji Flotman Driver. Dopiero po akceptacji wszystkich kierowców system generuje końcowy raport, który można przekazać do księgowości.
Zamiast papierowych segregatorów cyfrowe centrum dowodzenia flotą. Żadnych zagubionych dokumentów, wszystko uporządkowane i dostępne zawsze wtedy, gdy jest potrzebne. W naszej aplikacji masz pełną kontrolę nad dokumentami flotowymi. Kierowcy mają dostęp do aktualnych polityk flotowych, protokołów szkód i zgód na użytkowanie pojazdów. Wszystko cyfrowo, bez konieczności trzymania dokumentów w fizycznych archiwach.
Dzięki Flotman skracasz czas zarządzania flotą nawet o czterdzieści procent, eliminujesz papierkową dokumentację, zmniejszasz ryzyko błędów i kar, szybciej rozliczasz przejazdy i koszty. Masz pełną kontrolę nad pojazdami, w biurze i w trasie. Jedna aplikacja, wszystko pod kontrolą.